Teraz coś z zupełnie innej beczki. Autokar drużyny piłkarskiej Bayern Monachium. Wchodzimy do środka. Wita nas logo drużyny. Typowa dla Mana tablica rozdzielcza otaczająca kierowcę. Autobus ma oczywiście zautomatyzowaną skrzynię biegów, także jest bardzo wygodnie. A jeszcze wygodniej mają pasażerowie. Fotele o wysokim standardzie, skórzane, stoliki i na końcu kuchnia, w której można przygotować sobie coś pysznego na czas podróży albo regeneracji po meczu. Obok zlewu mamy schowki, w których można przetrzymać w cieple jedzenie dostarczone przez catering, przez hotel. Tutaj mamy półeczkę na przyprawy, serwetki i inne drobne rzeczy przydatne w kuchni. Tutaj jest zespół do przygotowywania posiłków. Na górze jest kuchenka mikrofalowa, na dole klasyczny piecyk. Zatem piłkarze będą mogli zjeść i coś z mikrofali, i coś z prawdziwego pieca. Na przykład pizzę prosto z pieca. Prosto z kuchni, po drodze do części pasażerskiej mamy wygodną, sporą toaletę, znacznie większą niż w typowym autokarze, większą niż w samolocie. Zatem można powiedzieć, że ten autokar jest pod pewnymi względami nawet lepszy niż samolot. Bayernu mają oczywiście mocną wersję autobusu z 500-konnym silnikiem, który współpracuje z 12-biegową, zautomatyzowaną skrzynią MAN Tipmatic. Autobus ma prawie 14 metrów długości. Przestrzeń pod podłogą wykorzystano nie tylko na luki bagażowe, ale też na przykład po to, aby pomieścić zbiornik wody na potrzeby kuchni.